Siemanko, witajcie. Na filmie po raz kolejny widzicie samolot Boeing siedem trzy siedem osiemset, tym razem linii Smartwings, lądujący na lotnisku w Jasionce. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o tym typie samolotu, zapraszam do poprzednich odcinków. Smartwings to czeskie linie lotnicze z siedzibą w Pradze. Firma posiada spółki na Słowacji, Węgrzech, Polsce i Niemczech. Linia posiada również bazy operacyjne we Francji, Wyspach Kanaryjskich oraz Izraelu. W roku dwa tysiące osiemnastym Smartwings przejęły w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach narodową czeską linię lotniczą Czeskie Aerolinie. Smartwings oferuje regularne połączenia, loty czarterowe i loty prywatne kategorii Business Jet. Linia ta wykonuje regularne połączenia lotnicze do ponad osiemdziesięciu miejsc, nie tylko w Europie. Smartwings przewozi lotami czarterowymi nie tylko klientów biur podróży. Loty zamawiają także regularnie renomowane firmy międzynarodowe, światowe, humanitarne i organizacje sportowe. Jeśli odcinek się podobał, nie zapomnijcie wspomóc kanału łapkami w górę i komentarzami. Zasubskrybujcie kanał, jeśli tego nie robicie. A ja Wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się, cześć, pa.